Michał Szpak jest piosenkarzem o potężnym głosie i silnej osobowości. Do show biznesu wszedł dzięki programowi X Factor. Widzowie TVP1 wybrali go na reprezentanta Polski podczas 61. konkursu piosenki Eurowizja w 2016. W Sztokholmie zaśpiewa balladę Color of Your Life.
Podobno w Warszawie mieszkasz w mieszkaniu Mieczysława Fogga. To prawda?
Tak, to prawda, to prawda. Nawet ostatnio, z racji tego, że jak przyjechałem pierwszy raz do Warszawy, było to jakieś 6 albo 7 lat temu i moi znajomi zabrali mnie w takie magiczne miejsce jak Plac Zbawiciela i od razu zakochałem się w tym miejscu i stwierdziłem, że jeśli mam mieszkać w Warszawie, to tylko tam. Nie było to pierwsze mieszkanie, gdzie obecnie mieszkam, czyli tam, gdzie Mieczysław Fogg. Później przeprowadziłem się po 2 latach do tego mieszkania, w którym teraz mieszkam, gdzie mieszkał Mieczysław Fogg. I jak widać, sprzyja mi Fogg. Pierwsza parapetówka, jaka w ogóle była na tym mieszkaniu, to właśnie była z muzyką Fogga, był dress code czarno-biały. Wszyscy przyszli, było wineczko i Mieczysław leciał w tle i on chyba naprawdę trochę mi pomaga w tym wszystkim.
Może byś jakąś piosenkę Fogga zaśpiewał?
Ta ostatnia niedziela, dzisiaj się rozstaniemy, dzisiaj się... Tararam.
Ale co w ogóle myślisz o tamtym repertuarze? Myślałeś kiedyś tak w snach, w wyobraźni, co by było, jakbyś się w innej epoce urodził? Co byś śpiewał?
Co bym śpiewał? Ja na pewno śpiewałbym wciąż piosenki, które mają duży ładunek emocjonalny, a to jest fajne, dlatego że w latach 70., 80., 90., latach 20. śpiewało się tak naprawdę tylko wtedy, kiedy się potrafiło śpiewać, tak? Czyli byli
Zawodowe było śpiewanie.
artyści byli autentyczni i przekazywali naprawdę wspaniałe emocje, nawet jeśli mieli niewielką skalę, tak jak na przykład The Doors, gdzie no jakby Jim nie miał jakiejś super mega skali, ale to, co robił, to jak siebie, tak, to jak siebie wyrażał, no to było prawdziwe.
Jim Morrison.
A teraz niestety jest mnóstwo jakichś takich produktów, które Nie potrafią, moim zdaniem po prostu nie potrafią śpiewać i to boli.
A jakbyś miał wybrać z trzech takich wielkich ludzi, których muzykę na pewno znasz, jednego, który jest ci najbliższy, to z takiej trójcy Niemen, Prince i Freddie Mercury, kogo byś wybrał?
Wybrałbym chyba wszystkich trzech i złączył w jedną postać.
A każdego z nich za co?
Oni byli pionierami w kreowaniu wizerunku, który w ogóle nie pasował do tamtej rzeczywistości.
O właśnie, wiesz, że każdy z nich właściwie nie był trendy, bo on był taki oddzielny, czasem pod prąd szedł.
Tak, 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 absolutnie. To byli buntownicy tego swojego okresu, w którym tworzyli. I to było niesamowite, bo Prince miał kompleksy na temat Michaela Jacksona i jakby tam były jakieś starcia, ale no jakby te postaci są tak nieporównywalne, a zarazem...
A Niemena ciągle przecież w Polsce wyśmiewano, że jest dziwaczny, że śpiewa poezję Norwida.
Ale to jest cudowne, to jest cudowne, naprawdę. No jakby fantastyczne jest to, że każdy z tych ludzi potrafił siebie wyrażać tak autentycznie, że to nie było tak, że został stworzony projekt, tylko oni to tworzyli. I właśnie tego mi brakuje, że odchodzi się od prawdy, a wciska się ludziom po prostu coś, co się po prostu dobrze sprzedaje. Coś, co dobrze wychodzi w rankingach.
Ale jest jeszcze jeden facet, o którym chciałbym, żebyś trochę opowiedział. Nazywa się Kamil Czapla.
<laughs>
Opowiedz, bo razem z nim grałeś, śpiewałeś w zespole Whiplash, hard rockowym zespole, bo ty jesteś hard rockowym muzykiem.
Tak, hard rockowym zespole. No zdecydowanie najbliższym mi gatunkiem jest rock. Chociaż moje początki to jest w sumie rock, ale tak naprawdę fajne jest to, że moje pierwsze wspomnienie z dzieciństwa, takie pierwsze, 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 to jest pogrzeb Freddiego Mercury'ego. Co jest niebywałe, dlatego że Freddie Mercury...
I ten koncert na stadionie Wembley.
Tego nie pamiętam, ja wtedy miałem roczek w ogóle, więc dla mnie sam fakt tego, że tak, no ja jakby nie wiem, jak to jest możliwe, ale ja pamiętam doskonale, jak wszyscy w ogóle siedzieliśmy przed telewizorem i ten pogrzeb, w ogóle ta informacja o tej śmierci, to było takie dla mnie, no
No zapominam o tym, bo ja oglądałem w telewizji ten koncert.
Zmarł człowiek, który absolutnie był niezastąpiony. Tak jak był niezastąpiony Prince, Bowie, Michael Jackson. To są takie osoby, o których w ogóle nie można klasyfikować, bo ich się nie da klasyfikować, tak jak nie da się sklasyfikować Violetty Villas i Czesława Niemena. No jakby to są postaci, które są marką same w sobie. One jakby...
Ale miałeś powiedzieć o Kamilu Czapli.
No tak, i ten człowiek to jest marka sama w sobie. No, spotkał się Szpak z Czaplą i stworzyli niezwykły team, stworzyli naprawdę... Ja już dołączyłem do zespołu, który nosił nazwę...
A jak w ogóle do tego doszło, że dołączyłeś do zespołu?
Miałem przyjaciółkę, która była moją przyjaciółką od wczesnych lat. Tam chodziliśmy razem do szkoły podstawowej, tak, w Jaśle.
W Jaśle.
No i pewnego dnia, jak już miałem, nie wiem, to była chyba trzecia gimnazjum, tak mi się wydaje, albo druga, już nie pamiętam do końca. Przychodzi do mnie jej siostra, bo my mieliśmy ze sobą takie bliskie kontakty i zapytała się tak od czapy w ogóle. Zadała pytanie: <clears throat> Michał, a nie chciałbyś pójść na próbę, bo mam takiego chłopaka, mój chłopak teraz szuka wokalisty, wokalistki, kogoś do zespołu i czy nie chciałbyś wziąć udziału w tym castingu? Ja mówię, dobra, pójdę, z tym wiadomo, że tak. <clears throat> I spotkaliśmy się na drugi dzień w parku z Czaplą i z jego dziewczyną Karoliną i z Martyną, moją przyjaciółką. Ja przyszedłem, pamiętam, w takich... Miałem wtedy taką fazę, że nosiłem spodnie i na te spodnie miałem ubrane spodnie, które były całkowicie potargane. Jedne spodnie były rozsunięte, drugie były zasunięte, do tego <clears throat> było dużo pasków. No generalnie tu pieszczocha, tam jakieś włosy, tu jakaś kreska na oku. Już wtedy byłem jakby, miałem swój świat. I on tak przychodził, mówi: Ło! I oczywiście tam padły słowa, nie będę używał w tym wywiadzie ich, chociaż to nic strasznego, tak.
Rockowe słowa.
Ale automatycznie złapaliśmy jakiś przelot, pojechałem na próbę, on dał mi płytkę z utworami, które powinienem się nauczyć na tą próbę. No i przyjechałem, <clears throat> zaśpiewałem. Oni zrobili jakąś tam naradę wewnętrzną w swoim domu. Ja wtedy jakby w ogóle alkohol był dla mnie czymś obcym, więc oni się zgodzili na to, ja zostałem na jakiejś parapetówce, wszyscy to oblewaliśmy i tydzień później mieliśmy pierwszy wielki koncert na takiej imprezie w Krośnie Balony.
I od tego się wszystko zaczęło i mój koncert wyglądał tak, że wyszedłem na scenę, bo nie byłem, jakby no, siłą rzeczy nie byłem w stanie się nauczyć 14 utworów, bo już graliśmy taki półtora godzinny gig. Więc wszystkie teksty, jakie były możliwe, były na podłodze, na kartkach i wszystkie czytałem przed publiką. A jak czegoś nie doczytałem, to Kamil podszedł do mnie i mi dopowiedział, więc tak wyglądał mój pierwszy koncert.
I co, publiczność od razu cię zaakceptowała?
Trudno mi jest powiedzieć, bo miałem swoich zwolenników i miałem swoich przeciwników i była też taka wielka grupa, która przychodziła i patrzyła z takim na zasadzie zaciekawienie, co tam się pojawiło na tej scenie, co to jest. A ja wtedy miałem takie włosy potąd. Pełno ich było, bo wiadomo, no, wyglądałem trochę jak paź, <laughs> ale to był naprawdę wspaniały czas, naprawdę. I Kamil jest to mój mentalny brat. Mamy cały czas ze sobą kontakt i to jest naprawdę osoba, która absolutnie miała ogromny wpływ na to, kim jestem teraz i no nie, na samą myśl o nim pojawia mi się uśmiech, dlatego że nigdy wcześniej i nigdy później nie spotkałem już takiego człowieka.
A jaką rolę w twoim życiu X Factor odegrał? W ogóle dlaczego się zdecydowałeś? No bo wynika z tego, że miałeś już duże doświadczenie sceniczne. Śpiewałeś z hard rockową kapelą, a tu nagle stajesz na scenie no, jako amator bezimienny.
Tak, ale nie, X Factor to był pewnego rodzaju, to było pewnego rodzaju spełnienie marzenia. Dlatego, że ten format pojawił się po kilku sezonach już w brytyjskiej części świata jakby, tak to nazwę. I tak, anglosaskiej.
Anglosaskiej.
I tam to wcześniej funkcjonowało. I ja za każdym razem jak odpalałem kompa i oglądałem te filmiki, to mówię, kurde, jakbym chciał się znaleźć w takim formacie, chciałbym przeżyć taką przygodę, bo moje takie wewnętrzne aspiracje zawsze sięgały do tłumu. W takim znaczeniu, że lubiłem występować przed wielką publiką i to mnie nie krępowało. W przeciwieństwie do tego, że w momencie, kiedy, nie wiem, na koncercie pojawiało się 30-40 osób, jak mieliśmy ten hard rockowy zespół, to dla mnie to było krępujące.
Tylko
Czasem co roku organizujemy zlot. Mój fanklub organizuje zlot moich jakby sympatyków.
I ja robię to dla nich z przyjemnością, ale to, że oni są tak blisko mnie i to jest takie intymne, to doprowadza mnie do tak, tak mocnego dyskomfortu.
Hard rockowy koncert jest taki intymny?
No, moje koncerty były takie intymne, no bo to było też... Ja pisałem tam takie rzeczy nie tyle o miłości, ale o takim, że po prostu w życiu warto być sobą, bo tylko będąc sobą możemy coś osiągnąć.
No i ja się z tobą zgadzam. Ale kiedy wyszedłeś w X-Factorze, to zanim otworzyłeś usta, zanim coś powiedziałeś, to publiczność zaczęła się śmiać. Pamiętasz to? Co ty wtedy pomyślałeś sobie?
Nie, jakby przyjąłem to na klatę zupełnie w normalny sposób, dlatego że to nie było moje pierwsze doświadczenie, kiedy ludzie w jakikolwiek sposób wytykali mnie palcami albo wypowiadali jakieś dziwne słowa, opinie.
A to cię dotykało wcześniej? Wyrobiłeś sobie sposób reagowania na takie sytuacje?
Nie, ja myślę, że przede wszystkim takiego podejścia i takiego luzu do życia i dystansu do siebie nauczyła mnie moja rodzina, dlatego że ja wychowałem się w rodzinie, no może nie jakoś super wielodzietnej, ale mam trójkę rodzeństwa, mam dwie siostry i brata, a więc jakby starcia braterskie były jakby normalną czynnością i codziennością.
A podobni jesteście do siebie z wyglądu?
Z wyglądu myślę, że nie, że każdy jest, mamy cechy wspólne, ale każdy jest zupełnie z innej bajki i to jest fantastyczne, bo zarazem naprawdę się kochamy. To nie jest tak, że
Jesteś najmłodszy, najstarszy czy średni?
ja jestem średni, mam młodszą siostrę o 9 lat, moja siostra starsza jest 4 lata starsza ode mnie, tak jak i brat, tylko że mój brat jest z 7 grudnia, a moja siostra jest z 7 stycznia tego samego roku. <laughs> Więc to są tacy bliźniacy, ale w jednym roku. I wychowywałem się przede wszystkim w rodzinie artystycznej, bo moja mama zawsze nas zabierała na jakieś ogniska, grała na gitarze. Wcześniej grała jakieś skecze za granicą ze swoją przyjaciółką, która później odeszła do zakonu i stała się zakonnicą, wyjechała do Włoch. Więc moja mama przerwała tą karierę aktorki. Mój tato w tym czasie grał z jej braćmi, z braćmi mojej mamy w zespole na perkusji.
I no mam taką naprawdę bardzo sportowo-muzyczną rodzinę, dlatego że moja mama później poszła w gimnastykę artystyczną, gdzie zdobywała jakieś medale. Zdobywała pasy w karate, bo bardzo jej się jakby wkręciła się w tę rzecz. Później jak zaszła w ciążę, to oczywiście to musiało wszystko ustać, ustabilizowała się, no i dzieci doprowadziły do tego, że przekazywała tą muzyczną wiedzę nam i wszystkie dzieci poszły do szkoły muzycznej poza mną. Ja jestem samoukiem, ale miałem na to wpływ, bo jakby mama mnie uczyła wszystkiego razem tam z braćmi. Z jednej strony w jednym pokoju mój brat grał na saksofonie, a w drugim siostra na skrzypcach, w związku z tym miałem taki melanż muzyczny, że dlatego też na przykład płyta Byle być sobą, która ukazała się w ubiegłym roku, jest melanżem muzycznym, bo ja się tak wychowałem, ja po prostu wychowałem się, no tu moja mama grała na gitarze akustycznej i śpiewała sobie szanty albo jakieś piękne ballady. Tu moja siostra grała na skrzypcach i zapodawała mi klasyka, a za ścianą brat zapodawał mi jakieś jazzowe wstawki, w związku z tym zrodził się Michał, który był takim ośrodkiem trochę rockowym. <laughs>
To ty jesteś twardy facet, tak jak słyszę twoją opowieść, właściwie przygotowany na wszystko.
Myślę, że tak. Przede wszystkim uwielbiam wyzwania. I X Factor to było dla mnie wyzwanie. To było spełnienie marzenia i jakby to była taka próba doznania czegoś dużego. Jak to jest?
To masz teraz duże, masz Eurowizję.
Mam, no teraz to mam ogromne. <laughs>
Z jaką emocją tam jedziesz?
Jadę tam z ogromnym szczęściem, takim, które chcę przekazać wszystkim tym, którzy mnie będą mieli okazję tam zobaczyć i spotkać mnie, dlatego że mój tato zawsze mi mówił, że jestem takim dzieckiem szczęścia, że nie, bez względu na to, co się działo w moim życiu, to zawsze byłem uśmiechnięty i optymistycznie nastawiony do wszystkiego. Nawet jeśli ktoś robił mi krzywdę, to ja nigdy nie żywię do niego urazy, tylko po prostu mu wybaczam, no bo
A nie chciałeś oddać?
nie, no, zemsta bywa słodka, fakt faktem, ale ja chyba nie należę do ludzi, którzy się mszczą. Wydaje mi się, że nie ma sensu napędzać tej koniunktury, że zemsta za zemstę, zemsta za zemstę, później wielki konflikt. Nie, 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 to nie ja. Ja jakby peace and love to jest, jestem trochę hippie, w związku z tym to jest moja maksyma.
No i teraz ten hippies jedzie reprezentować Polskę na Eurowizji.
Żeby kochać wszystkich ludzi.
Ale wiesz, Eurowizja to trochę taki cyrk na kółkach. Tam dużo jest nie tylko śpiewania, bo ty stawiasz na śpiewanie, ale tam jest też dużo pokazywania, dużo takiego teatru, nie zawsze w najlepszym guście.
No tak. Znaczy, każde państwo charakteryzuje się jakąś tam swoją specyfiką, swoją określonym gatunkiem. Ja w swoim występie mam jeden cel. Mam 3 minuty i chcę przekazać jak największą ilość pozytywnej energii i takich emocji, które są prawdziwe. Czyli ja oddam to, co przeżyję przez te 2 tygodnie, bo występuję 12 w drugim półfinale. I to, co zebrałem od preselekcji, które udało mi się wygrać, do tego momentu, te wszystkie odwzajemnione uśmiechy na ulicy, nie tylko w Polsce, tak.
Nie tylko w Polsce, bo jeszcze byłeś w Holandii, w Izraelu, w Londynie.
Tak, i to jest jakby właśnie te emocje, które zebrałem na tej trasie europejskiej i nie tylko. Że jak, nie wiem, jadę na rowerze i przejeżdżam przez ulicę na rowerze, to ludzie się do mnie uśmiechają i machają mi, że 70-letnia kobieta podchodzi do mnie i mówi: Panie Michale, no ja trzymam za pana kciuki i no jest pan dla mnie jak mój wnuk. I bez względu na to, ile, bo naprawdę kosztuje reprezentanta ten moment bardzo dużo energii i to jest bardzo intensywny czas. Ja wychodzę z domu o 7 czasami, a wracam o godzinie 23 i jestem jak trup i jakby nie zawsze mam czas się zregenerować, ale taka sytuacja, że nie wiem, przechodzę przez pasy i wychyla się 4 głowy i machają i uśmiechają się do mnie, to jakby to jest ten moment, kiedy szczęście jest niepoliczalne i kiedy tak naprawdę to, czy ja jestem przemęczony, czy nie, to nie ma żadnego znaczenia, dlatego że ja dostaję tak wielką energię od ludzi i to jest tak cudowne uczucie, bo jakby musimy też zaznaczyć, że ten front się zmienił, że ludzie mają zupełnie inne podejście do mnie niż 3 lata temu.
A wcześniej spotykałeś się z jakąś agresją, brakiem sympatii?
Znaczy nie, nawet nie chodzi o agresję, tylko bardziej chodzi o ten fakt taki, że ludzie wcześniej myśleli, że pojawiłem się jako taki Dziwoląg w telewizji po to tylko, żeby pokazać, jak bardzo jestem dziwny, jak bardzo jestem kolorowy. No dla mnie nie było to w ogóle dziwne, dlatego że ja przyszedłem do programu z jednym prostym celem. Chcę śpiewać. I to jest ten moment, to jest ten krok, który ma pozwolić mi spełniać marzenia. A nie chcę pokazać, jak bardzo jestem dziwny. Bo no taki już jestem, tego nie zmienię, to jestem ja. Michał Szpak jest kolorowy wewnętrznie i nigdy nie przestanie taki być. Chyba że nie wiem, co się stanie, <laughs> ale raczej nie przewiduję takich zmian, bo no taki jestem, takim jestem człowiekiem, tak się wyrażam i nikt nie ma prawa mówić mi, jak mam się wyrażać i dlatego ludzie myślą, że robią mi krzywdę, a tak naprawdę mi jej nie robią, bo ja wiem, kim jestem i wiem, czego chcę.